Na pewno kot powinien poznać ten świat, w którym będzie żył razem z człowiekiem, czyli i człowieka, i jego dotyk, i jego właśnie to, że jest że przyjemną rzeczą jest być głaskanym, że nie trzeba się bać ludzkiej ręki, więc to na pewno. No, z takich rzeczy bardzo przydatnych, no to oczywiście jest nauka kuwetowania, tak, żeby kot się załatwiał do kuwety. No to akurat jest jakby no, takim odruchem, tak, że jak mamy kota w domu, no to stawiamy mu kuwetę i on się do tej kuwety zaczyna załatwiać. To też kot ma w instynkcie, że jakieś konkretne miejsce, które jest właśnie przeznaczone do załatwiania się, to kot tam w takie miejsce chodzi. Też zakopuje te odchody, bo to jest też jego no, taka ostrożność, żeby właśnie nie być wykrytym, ponieważ też trzeba zawsze pamiętać, że kot, mimo że jest bardzo wyspecjalizowanym drapieżnikiem, ale jest jednak małym drapieżnikiem i jest również ofiarą większych drapieżników, no między innymi człowieka, który też jest właśnie tym zagrożeniem. Ale tak już w naturze, no, dobry człowiek nie będzie polował na kota, natomiast duże drapieżniki, znaczy w sensie ssaki duże, drapieżne, ale również ptaki drapieżne też mogą być dla kota zagrożeniem. W związku z tym no, kot też ma w swoim repertuarze zachowań bardzo dużo takich zachowań, które mają go chronić. Przede wszystkim jego ogromna czujność, taka potrzeba kontroli, to, że się instynktownie jakby stara przemieszczać wyżej gdzieś, żeby z tej wysokości dobrze obserwować swoje otoczenie, swoje terytorium, czy tam właśnie nie ma jakichś zagrożeń, no i jednocześnie też będąc bezpiecznym przed wieloma też drapieżnikami, które no tam załóżmy, no chociażby przed psami na przykład, które się już nie wdrapią załóżmy na drzewo, prawda, czy gdzieś wyżej, więc to jest taki koci instynkt. Więc wracając do tych potrzebnych zachowań, no to kuweta na pewno, więc zaoferowanie kotu takiej kuwety, którą on zaakceptuje, która będzie zbliżona jak najbardziej właśnie do tego, co kot, w jaki sposób kot się załatwia w naturze, więc należy unikać wszelkich wynalazków i jakichś bardzo udziwnionych kuwet, bo to może się kotu nie spodobać, ale normalna, tradycyjna kuweta, która przypomina właśnie grządkę, na którą kot się załatwia, kot instynktownie będzie tam się załatwiał, no tylko trzeba mu odpowiednie urządzenie, że tak powiem, zaprezentować i nawet jeżeli to jest <clears throat> mały kociak, on też przez matkę jest uczony właśnie tego zachowania, żeby się załatwiać w jakimś jednym określonym miejscu i zagrzebywać po sobie. Ale jeżeli takiego kotka sprowadzimy do domu i postawimy mu taką kuwetę i pokażemy mu tam, nawet można go raz zanieść i mu tam pogrzebać łapką, to on natychmiast to załapuje, więc <clears throat> tutaj na pewno kot musi wiedzieć, że to właśnie, że tak chcemy, żeby tak robił i że to jest to miejsce, ale tu współpraca na ogół idzie bardzo dobrze, pod warunkiem, tak jak mówię, jeżeli za bardzo nie udziwnimy tej kuwety, <clears throat> czy też tego żwirku, który mu tam Oferujemy. Natomiast <clears throat> inne takie zachowania, no też ja myślę, ja to zawsze patrzę w taki sposób, że kot ma pewne potrzeby, ja muszę te potrzeby poznać i muszę te potrzeby spełnić, bo inaczej kot nie będzie dobrze funkcjonował, zwłaszcza jeżeli to jest kot, który żyje tylko w domu. Więc na przykład jedną z takich potrzeb kocich jest też to, żeby drapać powierzchnie różne, dlatego że kot w ten sposób też poza tym, że tam trochę się przeciąga i gimnastykuje i sobie robi manikiur, ale przede wszystkim zostawia w ten sposób też swoje ślady zapachowe, które też w jakiś tam sposób określają jego terytorium. Więc tutaj, żeby kota nauczyć, żeby on drapał drapaki, a nie meble czy jakieś inne przedmioty, które mogą tutaj dla nas być cenne i kot drapiąc je niszczy. Więc żeby to nastąpiło, żeby kot drapał drapaki, a nie to, czego my nie chcemy, no też trzeba obserwować kota. Patrzeć, gdzie on chce drapać, bo te miejsca nie są przypadkowe nigdy dla kota. Patrzeć też, jakie podłoże on chce drapać. I też za tym wskazaniem iść i taki drapak mu oferować. Więc jeżeli kot nam uporczywie drapie jakieś meble, to nie nauczymy go, żeby nie drapał tego mebla, nie wiem, krzycząc, karząc go. Tylko starajmy się w tym miejscu, które on gdzieś tam sobie upodobał do drapania, dać mu drapak, który będzie strukturą przypominał ten mebel, a nie na przykład nie stawiajmy mu w miejscu, gdzie nam pasuje pieńka drewnianego.